Cześć moi drodzy, ostatnio bardzo duże zainteresowanie pojawiło się osobą pana Marka Sierockiego. I ja za tym zainteresowaniem podążając postanowiłam także opowiedzieć Wam o jego życiorysie, bo choć wiele osób kojarzy go właśnie jako bardzo lubianego i cenionego, co się w ostatnich dniach jeszcze bardziej potwierdziło, dziennikarza muzycznego, to jednak o jego życiu prywatnym na przykład, tej drodze do kariery i tym, co w ogóle lubi robić prywatnie, poza tym jak pojawia się na ekranie, wiadomo niewiele. Postanowiłam Wam więc dzisiaj opowiedzieć to, o czym wiadomo, co zdradził przez lata, czy ma żonę, czy ma syna, jak wyglądają jego pasje i co ze sprawą zwolnienia z telewizji polskiej, o której ostatnio było głośno. To wszystko Wam dzisiaj zdradzę, więc zapraszam do oglądania, słuchania i śledzenia dzisiejszego odcinka, którego gwiazdą jest Marek Sierocki. Marek Sierocki urodził się w Zielonce, w której mieszkał do 18 roku życia, a miało to miejsce 27 lipca 1959 roku. To tam kończył wszelkie szczeble edukacji aż do technikum elektrycznego, co jest dość zaskakujące, biorąc pod uwagę to, czym zajmuje się dziś. Pasjonowała mnie elektronika. Do dziś kocham sprawy związane z elektroakustyką i sprzętem muzycznym, powiedział kiedyś, wyjaśniając, że jednak wybór szkoły średniej wcale nie był taki od czapy. Choć można było przypuszczać, że dokona innego, bo jak sam przyznawał, muzyka pasjonowała go już od dzieciństwa. Chodziłem do szkoły muzycznej, uczyłem się grać na akordeonie, popularnie zwanym ciążą, wstydem, cyją, zmarszczką czy kaloryferem na szelkach. Chciałem zostać muzykiem, ale okazało się, że jest mi pisana zupełnie inna droga zawodowa, mówił. I tak jak już sam powiedział, chciał zostać muzykiem, bo to rodzice namówili go do tego, żeby zaczął na akordeonie grać. Kiedyś śpiewałem w chórze, ale to zupełnie coś innego niż występowanie solo. Czasem zdarzy mi się dla żartu wejść na scenę i coś zanucić, ale to wszystko. Natomiast uczyłem się grać na akordeonie i można usłyszeć mnie na płytach kilku artystów. Nigdy nie byłem wirtuozem, ale dawałem radę jako tako zagrać. A mój instrument do dziś stoi w studiu Marka Kościkiewicza, opowiadał kiedyś w wywiadzie dla Plejady. I wspominał, że w szkole średniej faktycznie grywał w amatorskim zespole muzycznym. Natomiast w 1988 roku trafił do wojska i stacjonował w Zgierzu. Strasznie się bałem tego wojska, ponieważ poszedłem jako ostatni gwizdek, miałem 27 lat. W wojsku poznałem Czarka Pazurę, było bardzo wesoło, mówił w jednym z wywiadów. I mimo że muzykiem nie został, jak dobrze wszyscy wiemy, swoje życie jednak z muzyką związał. Debiutował na Festiwalu Młodzieży i Studentów w Moskwie jako prezenter. Na studiach zacząłem współpracę z redakcją młodzieżową programu Czwartego Polskiego Radia. Jej szefem był wtedy Grzesiek Miecugow. Uczyłem się pod okiem Marka Niedźwieckiego, i Piotra Kaczkowskiego, wspominał. Pracował także jako DJ w warszawskim klubie Hybrydy i tam poznał swoją żonę Urszulę. Przygoda z tym klubem trwała przez 10 lat, ale warto cofnąć się trochę w czasie, bo swoją pierwszą dyskotekę prowadził w podziemiach kościoła. Było to w 1976 roku i graliśmy jako zespół na dyskotece do tańca, a ponieważ tego repertuaru nie mieliśmy za dużo, to też między kolejnymi występami puszczałem muzykę z płyt, trochę z magnetofonu, opowiadał w życiu. Ale ze swoją ukochaną udało mu się stworzyć kochającą rodzinę, związek, który trwa do dziś. I to właśnie muzyka połączyła ich te ponad 40 lat temu. Doczekali się także syna Macieja. I choć pan Marek jest naprawdę w ogóle w przekazie bardzo oszczędną osobą, to też jak się domyślacie o swoim życiu prywatnym nie mówi, nie udziela wywiadów rzek, ale jeżeli już coś mówi na temat swojej żony, to w samych superlatywach. Wielu rzeczy w kuchni uczę się od mojej żony, bo ona świetnie gotuje. Bardzo często pichcimy razem, dzieląc zadania. Uważam, że wspólne przygotowywanie, a później oczywiście także wspólne spożywanie posiłków jest fantastyczną sprawą, która zbliża ludzi, mówił w Do Rzeczy. A pani Urszuli nie zobaczycie zbyt często. Oczywiście pokazuję Wam tutaj zdjęcia, jak wyglądają razem, ale czerwone dywany nie interesują małżonki pana Marka. Woli domowe zacisze, a pan Marek z kolei nigdy jej nie naciska, bo ona mu towarzyszyła, jeżeli nie ma takiej ochoty, za to chętnie korzysta ze smakołyków, które żona mu przygotowuje. Ponoć pan Marek zawsze ma coś gotowego i nigdy nie jest głodny dzięki temu. Natomiast oczywiście wiele osób kojarzy go jako tego człowieka od muzyki z Teleexpressu. Prowadzi audycję w tym wydaniu serwisu informacyjnego od lat 80. Opowiada o utworach polskich i zagranicznych. I kiedyś było to naprawdę interesujące dla fanów muzyki, bo pewnie pamiętacie, że dostęp do zachodniej muzyki chociażby był dużo bardziej ograniczony niż dziś, kiedy mamy wszystko na wyciągnięcie ręki i właściwie nawet nie musimy iść do sklepu muzycznego, by kupić sobie płytę. Wystarczy sobie ściągnąć Spotify'a czy inny serwis streamingowy i właściwie cały katalog muzyki w zasadzie jest dla nas dostępny w domu bez wychodzenia z niego. W tym czasie pan Marek zafascynowany był takimi wykonawcami jak Depeche Mode, o której jest zresztą autorem książki wydanej w 1991 roku, czy też Chrisem Reą. Ale co ciekawe, pan Marek był także naczelnym pisma Brawo, o czym ja nie wiedziałam. Pełnił także funkcję dyrektora artystycznego najważniejszych festiwali, Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu oraz festiwalu w Sopocie. I jak sam przyznawał, było to bardzo duże wyróżnienie, ale również bardzo stresujące zadanie. To było wielkie przeżycie, ogromny stres. Byłem dyrektorem artystycznym 5 festiwali w Opolu, 5 w Sopocie i chyba więcej bym się na coś takiego nie odważył, mówił. Ale robił dużo innych rzeczy. Współpracował z kabaretem Otto, Radiem Vox.
Prowadził programy Sierocki na sobotę, Hity Wszechczasów, stworzył kilka duetów disco polo jako DJ i muzyk, na przykład z Marcinem Millerem czy Markiem Hojdą. I choć tak duży jest wachlarz jego doświadczeń, on sam mówił, że zawsze radio najbardziej kradło jego serce. Żyjemy w czasach telewizji i internetu, ale to radio jest dla mnie czymś niezwykłym, to po prostu magia. Uwielbiam muzykę z przełomu lat 70. i 80. To były fascynujące czasy. Lubię miksować muzykę, bo od 30 lat jestem DJ-em i najczęściej gram hity właśnie lat 60., 70. i 80. I tak jak Wam już wspomniałam, ma na swoim koncie kilka książek, na przykład o Depeche Mode, ale także Gwiazdy Pop i Rock, Alfabet muzyczny, od Abby do Zucchero. Znaczy ja tutaj przypadkiem nie mam o... No właśnie, o tym mowa. Tak mi się wydawało, że mam tę książkę w domu. O, już kilka, kilka dobrych lat. Z którego roku to wydanie będzie? 2014. No właśnie, dlatego o niej zapomniałam. Muszę sobie ją odświeżyć. I to na tej półeczce się trafiła, bo tych półeczek u mnie w domu to sporo jest z tymi książkami. Chciałam zrobić jedną biblioteczkę, ale mąż mi nie pozwala, bo mówi, że zawalimy ścianę tymi książkami i będzie jak u wszystkich. No może, chociaż ktoś mi tu kiedyś napisał, że zamiast na książkach jak inni, to ja na malowidłach się nagrywam, no więc no nie wiem, ale może faktycznie jest to trochę pretensjonalne, wszyscy się w sumie na tych książkach nagrywają. Ja sobie też kilka tu postawiłam, żeby nie było. Od pewnego czasu, po odejściu Wojciecha Manna i po tym jak Artur Orzech odszedł z TVP, pan Marek Sierocki zajął jego miejsce, prowadzi program Szansa na sukces, ale także relacjonuje dla nas Eurowizję, jest komentatorem. Razem z moim serdecznym przyjacielem Olkiem Sikorą, z którym razem zawsze byliśmy fanami Eurowizji, no ale Olek mnie troszeczkę odbiegł i teraz, biorąc pod uwagę, że zawsze siedzi w samym sercu sprawy, myślę, że no odstawił mnie grubo. Prowadził także już wspomniane hity wszechczasów i top 3 Marka Sierockiego, pan Marek oczywiście. Kilka lat temu został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi za zasługi dla rozwoju telewizji publicznej, za osiągnięcia w pracy zawodowej i działalność społeczną przez prezydenta Komorowskiego. Ale niewiele osób wie, że choć muzyka chyba jest jego największą pasją, to niewiele ustępuje piłce nożnej. Pan Marek jest fanem Legii i Barcelony i przynajmniej kilka razy do roku odwiedza Hiszpanię, by móc uczestniczyć w meczach. 20 lat temu pierwszy raz wyjechałem do Barcelony, w której na dobre się zakochałem. To miasto ma w sobie coś tak magicznego, że odwiedzam je przynajmniej 3-4 razy w roku.
Podjąłem się wyzwania i nauczyłem się hiszpańskiego, co w pewnym wieku wcale nie jest takie łatwe, mówił w jednym z wywiadów. Nie zdradza pan Marek jednak, czy swojego syna Macieja zaraził pasją, ale pasją zaraził i to nawet nie tylko, że zaraził, ale nawet czynnie bierze udział w tym, by jego wnukowie mogli realizować się również w sporcie. Chłopcy trenują piłkę w Escola Varsavia, oficjalnej szkole FC Barcelony w Polsce, a dziadek jest bardzo dumny. Zapisałem dwóch wnuków, choć starszy od razu przyznał, że nie będzie z niego piłkarza, ale trenuje już 5 lat. Za to młodszy interesował się piłką, nim zaczął chodzić na treningi. Najpierw do przedszkola,